Dzisiaj będzie między innymi o sankcjach, bo F I A w końcu na ten temat się wypowiedziała, o prawdopodobnie nowym kontrakcie Maxa Verstappena, o ciekawej wypowiedzi Valtteriego Bottasa znowu w kontekście Lewisa Hamiltona i o zbyt ciężkich samochodach. Wracamy do tego tematu, bo sprawa rzeczywiście jest całkiem problematyczna dla niektórych ekip. O tym w najnowszym ósmym biegu będzie. Zapraszam, zaczynamy. Na początek będzie trochę o, o, o wojnie, trochę o sankcjach, trochę o wpływie tego, co dzieje się w Ukrainie na sytuację w, w motorsporcie. Jeśli ktoś chce takich czysto sportowych informacji, to na dole na tym paseczku można sobie przewinąć do odpowiedniego momentu. Wszystko jest tam opisane. A przechodząc do tematu sankcji, które F I A wczoraj, nagrywam ten film w środę, ogłosiła, no to najpierw zerknijmy sobie na to, co dotychczas zrobiły inne federacje. FIFA, UEFA, Federacja Lekkoatletyczna, Hokejowa, Łyżwiarska, Narciarska, Siatkarska. W końcu biatlon też w środę dołączył. Wszystkie te federacje wykluczyły albo drużyny, w przypadku FIFA i UEFA, albo indywidualnych sportowców z Rosji i z Białorusi z udziału w międzynarodowych oficjalnych em, zawodach. Oczywiście część federacji takich decyzji jeszcze, bądź w ogóle nie ma zamiaru podjąć. No i właśnie, co zrobiła F I A, co ogłosiła? Pozwoliła na starty Rosjan i Białorusinów, tyle że pod neutralną flagą i bez takich rzeczy jak na przykład słuchanie hymnu po wygranym wyścigu. Podobna sytuacja do tych kar, które mieliśmy za, za doping w ostatnim czasie. Zabronili startu, ale uwaga, zespołom narodowym Rosji i Białorusi, a te zespoły narodowe to w zasadzie startują tak na szybko, to jedyne zawody, jakie przychodzą do, do głowy, to jakieś Motorsport Games, igrzyska motorsportowe, które nikogo praktycznie na świecie nie, nie obchodzą. Nie wiem, jaki jest Race of Champions, jaki, jaki tam jest status tych zawodów, no ale no nie oszukujmy się, no <laughs> jakby kadry narodowe w motorsporcie nie istnieją. Rosyjscy oficjele zostali zawieszeni, sędziowie nie będą mogli sędziować międzynarodowych, międzynarodowych zawodów. No i potwierdzono też już tak oficjalnie, przybito stempelek, że Grand Prix Rosji się w tym roku nie odbędzie. Grand Prix Rosji w Formule jeden yy, oczywiście. No i jeśli o mnie chodzi osobiście, oczywiście możecie mieć zupełnie inne zdanie, to jest moje prywatne, no dla mnie jest to skandal. Yy, Ze strachu przed utratą rosyjskich pieniędzy myślę, że takie decyzje mogły, mogły zapaść, bo tego napływu kapitału z Rosji w motorsporcie jest całkiem sporo. Karting jest mocno opanowany przez, przez Rosjan. Wiemy, że też w innych kategoriach i w kwestii sponsoringu, i w kwestii po prostu ludzi, którzy stamtąd jeżdżą, no ten przepływ gotówki jest całkiem, całkiem spory.
Jeszcze tam wczoraj widziałem, chyba B B C odnosiło się do wypowiedzi rzecznika F I A, który powiedział, no, że FIFA i UEFA przecież też zespoły wykluczyła, a nie indywidualnych <laughs> sportowców, więc no jest to troszkę no, śmieszne, to złe słowo w takiej, w takiej sytuacji. Daniel Kwiat napisał wczoraj takie, takie oświadczenie, no, że to jest niesprawiedliwe wykluczanie rosyjskich sportowców z zawodów. No i ja się zgadzam, że po części to jest niesprawiedliwe, ale spójrzmy sobie na to z tej strony. Ukraińscy sportowcy nie mogą startować w zawodach. Albo nie mają teraz siły na to, żeby po prostu brać w nich udział, albo nie mogą, bo walczą na froncie, albo po prostu, tak jak w, w przypadku ukraińskiego biatlonisty, który dwudziestu lat nie, nie skończył, na tym froncie po prostu polegli. Więc jedna strona konfliktu nie może brać udziału w zawodach sportowych. Więc no z tą niesprawiedliwością jeszcze druga, druga też sprawa. Mówimy o tym, że, że to dotyka osoby, które no, no nie mają wpływu na, na politykę Putina, nie mają wpływu na politykę swojego kraju. To prawda. Daniel Kwiat nie ma mocy sprawczej, żeby, żeby pójść i, i powiedzieć zatrzymaj tę wojnę i, i to się wydarzy. No nie. Ale z drugiej strony, jeśli jesteście za sankcjami na przykład takimi gospodarczymi, a nie jesteście za sankcjami dla, dla indywidualnych sportowców, no to gdzieś tutaj to się, to się rozjeżdża. No bo sankcje gospodarcze, okej, uderzają w oligarchów i tak dalej, ale oni sobie poradzą. Oni mają dużo pieniędzy, koniec końców nie będą umierać z głodu, naprawdę. Ale sankcje gospodarcze, które uderzają w Rosję, uderzają w taką, nie wiem, panią Ludmiłę, która mieszka pod, pod Moskwą i tak już wiodła nie za bogate życie. No a teraz wygląda na to, z tego co czytam jakieś eksperckie artykuły ekonomiczne, że sytuacja w Rosji będzie po prostu fatalna w, w, najbliższych, w najbliższych latach. Czy ona jest winna tej, tej sytuacji, co, co robi Rosja? No nie. Czy przez to rykoszetem normalni Rosjanie obrywają? No niestety tak. Ale ja mam takie poczucie, że po prostu wszyscy muszą jakby solidarnie, jasny, bardzo klarowny i bardzo ostry sygnał wysłać, że nie ma miejsca, dopóki takie rzeczy się będą działy, na udział e, obywateli kraju e, agresora w wydarzeniach międzynarodowych, czy to kulturalnych, czy to, e, czy to sportowych. E, Jakkolwiek oczywiście inny argument jest, że naprawdę Daniła Kwiata jakby to nie będzie dla niego koniec świata, że przez rok na przykład nie brałby udziału w, w zawodach motorsportowych. No, bez przesady, no to jest gość, który od dwunastego roku życia żyje w, we Włoszech, pewnie ma mieszkania w różnych częściach, <laughs> częściach świata i naprawdę to nie będzie dla niego gigantyczny, gigantyczny problem. No i oczywiście też mam takie poczucie, że, że gdyby taki Kwiat czy, czy taki Mazepin wydali oświadczenie, w którym jednoznacznie napisaliby, że potępiają agresję Rosjan, że sprzeciwiają się temu, co robi ich kraj, Patrzyłbym na to inaczej, ale sportowców z Rosji, którzy takie oświadczenia opublikowali, można policzyć na palcach jednej ręki, naprawdę, w cudzysłowie. Jest ich bardzo mało. Ktoś powie, że trzeba odwagi, no bo w Rosji to jest karane. Z jednej strony tak, a z drugiej strony odwagi to trzeba, żeby bronić swojego kraju, teraz wracać z Polski czy z innego kraju do Ukrainy i, i, i tam walczyć. To jest odwaga, a no jakby, no nie oszukujmy się, no, no nie jest to jakiś akt wyjątkowego heroizmu, żeby milioner, sportowiec, milioner z Rosji napisał parę odważnych słów na, <laughs> na Instagramie. No chyba że po prostu tego nie chce robić i chyba że po prostu nie do końca ma takie widzenie na tę sprawę, jakie powinien mieć. Może uważa, może wierzy w propagandę, że to wcale nie jest agresja, że to wcale nie jest wojna, tylko to jest jakaś interwencja. I jak sobie przeczytamy to, co napisał Mazepin, który w zasadzie nic nie napisał, i to, co napisał Kwiat, który napisał o sytuacji na Ukrainie, o tym, że, że trzeba zasiąść do rozmów pokojowych, no to jest to, słuchajcie, oświadczenie, które ktoś, kto wierzy w tamtejszą propagandę, może sobie odebrać tak, że no, no tak, no, no, no właśnie, no, no jakby no, no obie strony muszą usiąść pogadać, no bo to przecież, yy, to przecież obie strony są za to odpowiedzialne i tak dalej, i tak dalej. No więc to ja, ja mam z tym problem, ale, ale yy, yy, oczywiście zapraszam Was też do, do komentarzy i uprzedzam wszelkie jakieś takie dezinformacyjne wiadomości, jakie ostatnio nawet się, się pod tym filmem yy, pojawiały, jakieś oskarżenia wobec prezydenta Ukrainy, niektórzy nawet moje nazwisko wyciągali. Słuchajcie, będę kasował, już nie będę się, nie będę się bawił, bo, no bo też szkoda, szkoda po prostu nerwów. No i oczywiście pytanie, co, co z Haasem, no bo teoretycznie nie musi zwalniać Mazepina, ale ja, tak jak mówiłem Wam ostatnio, nie wyobrażam sobie, żeby oni z Mazepinem dalej, dalej jeździli. Mówiłem o tym w ostatnim filmie, więc jeśli ktoś chce, to, to zapraszam, można, można wrócić. Czekamy, no ale byłby to naprawdę duży fikołek dla Gina, żeby to wytłumaczyć i żeby usprawiedliwić jego obecność w, w padoku, obecność jego ojca w padoku i obecność pieniędzy. Pomijając to, czy na podstawie sankcji w ogóle te pieniądze będą mogły, w sensie, czy z tymi sankcjami, które są, czy te pieniądze w ogóle będą mogły do Haasa dopływać. Kończymy ten temat i naprawdę bardzo bym chciał, żebym w kolejnym, w kolejnym odcinku już do tego wracać nie musiał, choć pewnie w kolejnym odcinku pojawią się informacje już o tym, kto w Haasie będzie w przyszłym sezonie jeździł, bo myślę, że do tego czasu te informacje po prostu się pojawią. A teraz przechodzimy do innych informacji, już tych czysto sportowych, bo, bo czasami nasza głowa też musi odpocząć i czasami takie czytanie właśnie, czy, czy słuchanie o sporcie trochę nam może, e, może w tym pomóc. Michael Andretti powiedział w rozmowie z motorsport kropka com, że potrzebujemy naprawdę szybkiej decyzji, bo czas płynie. Jeśli chcemy być w Formule jeden w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to musimy dostać odpowiedź z F I A w ciągu najbliższego miesiąca. Zdaniem Andrettiego to jest czas, w którym powinien jakąś informację od F I A otrzymać, ale na razie docierają do niego raczej informacje, których on słuchać słuchać by nie chciał. Toto Wolff, Christian Horner, Franz Tost, oni wszyscy mówili, że no naprawdę to trzeba posprawdzać tych, te osoby, które chcą dołączyć do, do F jeden, że to nie jest takie proste, że to potrzeba gigantycznych pieniędzy, że trzeba się zastanowić. F I A musi naprawdę przeprowadzić taki rzeczowy, rzeczowy proces aplikacyjny i tak dalej, i tak dalej. Ale nie oszukujmy się, no oni po prostu nie chcą kolejnego zespołu w Formule jeden, bo, tak jak mówiłem ostatnio, torcik będzie musiał być podzielony na więcej y, osób. Zak Brown, czyli również Amerykanin, jako jedyny w zasadzie poparł Andrettiego. No, oni też mają wspólne interesy, więc to jest jasna sprawa. No ale Andretti mówi, Andretti, Zak Brown mówi, że pojawienie się Andrettiego przyniesie same korzyści F jeden. No a sam Andretti jest zaskoczony reakcjami i przy okazji też opowiedział trochę, słuchajcie, o negocjacjach z Alfą Romeo, bo przypominam, że on próbował Alfę kupić w, w poprzednim sezonie i już wydawało się, że to jest niemalże klepnięte. Jak on to podsumował? W rozmowie z Motorsport Total stwierdził, że to był żart. Byliśmy już gotowi, to w zasadzie było już klepnięte. Mieliśmy już zaplanowany dzień i dosłownie dwa dni przed tym oni nagle zmienili zasady gry. Nagle okazało się, że cały czas chcą mieć ten zespół pod kontrolą. Ja powiedziałem, no nie, tak to nie może wyglądać. Ale nagle oni chcieli mieć weto na wszystko. To było coś, coś strasznego, straciliśmy mnóstwo czasu. Gdybyśmy tego czasu nie straci-, nie stracili, to naprawdę byłbym dużo dalej w innych kwestiach związanych z wejściem do, do F jeden. Ciekawie, że tak wprost o tym Andretti mówi i to mi się podoba, akurat ta, ta otwartość. Jego ojciec, tak jak Wam też ostatnio mówiłem, zdradził, że to mają być silniki Renault w tym, w tych samochodach, że to już jest, jest gotowe, ale teraz się pojawiają informacje, że może jednak Ferrari, że, ale w każdym razie pod, pod względem silników są, są zabezpieczeni. No i ja cały czas też nie, nie zmieniam zdania, chciałbym zobaczyć kolejny zespół w stawce i zakładam, że Andretti jest na tyle poważną firmą, że wie, z czym wiąże się wejście do F jeden, ma kontakt z Zackiem Brownem, ten by go nie wrzucał przecież na, na minę, więc długofalowo moim zdaniem tylko F jeden mogłoby na tym zyskać. No, ale czekamy. Przechodzimy do tematu wagi samochodów. Automotor und Sport napisało, że tylko Alfa Romeo, tylko samochód Alfy jest w limicie, w sensie udało im się osiągnąć minimalną wagę. siedemset dziewięćdziesiąt pięć kilogramów to jest minimalna waga na ten rok. McLaren ma być minimalnie ponad ten limit, a niektóre ekipy mają mieć tę wartość przekroczoną o, mają tę wagę mieć przekroczoną nawet o dwucyfrowe wartości. I ponoć gigantyczne problemy z tą wagą ma mieć Red Bull. A jak duże znaczenie to ma w F jeden, no to chyba Wam tłumaczyć nie, nie muszę. Już ponoć pojawiły się jakieś naciski na F I A, żeby coś z tym zrobiono. Już tam za kulisami coś kombinują, żeby, żeby może chociaż troszkę ten limit zwiększyć.
Mówi się o tym, że, że F I A mogłaby zwiększyć do ośmiuset kilogramów, czyli o, o pięć. Helmut Marko już tam ponoć też jest bardzo aktywny w tych wszystkich rozważaniach, ale żeby to się stało, to tak jak w przypadku, pamiętacie, jak było to zamieszanie ze sprintami kwalifikacyjnymi, czy, czy zwiększyć ich liczbę, czy nie, to trzeba było zgody ośmiu zespołów, bo jakby to jest bardzo krótki czas i żeby wprowadzić w tak krótkim czasie zmianę, to trzeba zgody ośmiu zespołów. W tym przypadku musi być podobnie, osiem zespołów musiałoby się zgodzić na podniesienie tego limitu. Na razie te osiem zespołów wydaje się, żeby się zebrało, więc być może, że będą w tym zakresie jakieś zmiany, no chyba że inne zespoły stwierdzą, że jednak da się coś z tą wagą jeszcze pokombinować. Kontrakt Maxa Verstappena to jest newsik dosłownie sprzed chwili, mówię o chwili w nagrywaniu tego, tego odcinka. Dobrze poinformowane holenderskie źródła podają, że Max miałby na mocy nowego kontraktu otrzymywać, uwaga, za sezon w okolicach pięćdziesięciu milionów euro. No i w zasadzie, no oczywiście nie wiemy ile dokładnie, ale no byłby to prawdopodobnie najwyższy kontrakt w tym momencie w, w F jeden. No i oczywiście byłby to kontrakt podpisany na kilka lat. Pojawiają się takie przedziały czasowe, że miałoby to być do dwa tysiące dwudziestego siódmego, dwa tysiące dwudziestego ósmego, coś w tych granicach. I decyzja ponoć już, w sensie ponoć już ten kontrakt w ogóle został podpisany. Mamy oficjalnie tego się dowiedzieć w ciągu najbliższych dni. Zaskoczenia zero, no bo i Max chce zostać z Red Bullem, i Red Bull chce zostać z Maxem. Zaskoczenie, że to jest duża kwota, też absolutnie żadnego nie ma, no bo jeśli za kogoś trzeba w Formule jeden dużo <laughs> płacić, to za Maxa Verstappena. Gdyby on był z tych warunków finansowych niezadowolony, to na pewno mógłby coś zastanawiać się, kombinować na, na boku, a Red Bull tego absolutnie nie chce. Red Bull chce mu dać pełny spokój, status kierowcy numer jeden na pięćdziesiąt lat do przodu i to Max prawdopodobnie będzie miał zagospodarowane. A jeśli chodzi o rywali Red Bulla, o Mercedesa, to ciekawe wypowiedzi Valtteriego Bottasa się pojawiły o Lewisie Hamiltonie. Valtteri Bottas yy, przyznał szczerze, że czasami był w stanie pokonać Hamiltona, ale jeśli sobie spojrzymy na yy, cały sezon, to nie byłem w stanie go pokonać. Czasami po prostu tak bywa. Koniec końców zawsze znajdziesz kogoś, kto jest lepszy od ciebie i musisz to po prostu zaakceptować. Dla mnie nie ma z tym żadnego problemu. Cieszę się, że po prostu czasami, gdy miałem swój najlepszy dzień, to mogłem go pokonać. I to mi się akurat podoba, bo Valtteri jasno przyznał, że nie, nie wiem, brak pomocy ze strony zespołu, właśnie jakieś gorsze dni, czy jakieś zrządzenie losu. No nie, po prostu byłem słabszy od, od Lewisa i duży szacunek, że coś takiego potrafił jasno, otwarcie powiedzieć. Też głupio by brzmiało, gdyby tego otwarcie nie mówił, gdyby coś właśnie ściemniał. No ale i tak, i tak szacun. No i też Valtteri Bottas kolejne takie ostrzeżenie wystosował.
Ostatnio mówił, że nie wyobraża sobie, żeby ktokolwiek był w stanie pokonać Hamiltona w tym samym samochodzie. To przytyk do Russella. A teraz Bottas powiedział, że po tym wszystkim, co się stało pod koniec zeszłego roku, oj, zobaczycie, będzie bardzo mocny i będzie miał mnóstwo ognia wewnątrz, w sensie wewnątrz siebie, w środku, więc uważajcie. Tak powiedział Valtteri Bottas, który zna dobrze Lewisa Hamiltona, przejeździł z nim wie, wiele lat, wie, co rozgniewany Lewis Hamilton potrafi zrobić. No i tym bardziej czekamy na początek tego sezonu, a to już naprawdę niedługo. Wkrótce też kolejny film. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się mimo wszystko w tych trudnych czasach. Cześć, cześć.